Jesteśmy mamą i córką, które ponad rok temu, trzynastego maja, miały przeszczep rodzinny. Ja oddałam nerkę Ani i teraz żyjemy sobie spokojnie.
I'm caught up in a dream, I don't want it to stop. Been feeling this way every minute since I met you.
Nasza historia zaczęła się osiemnaście lat temu, kiedy czwartego września byłam w siódmym miesiącu ciąży z Anią. Byliśmy wtedy w Irlandii i zrobiono mi U S G. I wtedy dowiedziałam się, że Ania na sercu ma guzy, to torbiele.
Torbiele.
Te guzy nie były guzami onkologicznymi, natomiast no, mogły zrobić dużo szkody w organizmie. Z-, zrobiono dodatkową diagnostykę. Okazało się, że te guzy są nie tylko w sercu, ale również w mózgu i w nerkach. I po urodzeniu Ani powtórzono diagnostykę i wtedy potwierdzono, że Ani przypadłość nazywa się stwardnieniem guzowatym. I te guzy mogą pojawiać się, te torbiele mogą pojawiać się w zasadzie na każdym mięśniu, który Ania w sobie nosi. Jeżeli chodzi o serce, to sprawa była to chyba najprostsza, ponieważ jest to mięsień, który się rusza, a te torbiele tego nie lubią. W związku z czym zaczęły zanikać. Jeżeli chodzi o mózg, no jest trochę gorzej, bo one się tam nigdy nie, nie znikną. Mogą ulegać delikatnym regresjom i na szczęście tak się dzieje. Ania w związku z tym, że ma w głowie te torbiele, ma upośledzenie umiarkowane. Miała też epilepsję, ale bardzo krótko, dzięki lekarzom. Tej epilepsji nie ma od dwa tysiące szesnastego roku. Wróciliśmy do Polski, do Wrocławia i tam trafiliśmy do poradni nefrologicznej i trafiliśmy na anioła naszego, który nas prowadzi do tej pory. Doktor Ania Zmłynarska poprowadziła nas od samego początku, wytłumaczyła, co nas czeka i mniej więcej kiedy, jak te nerki zaczną się po prostu rosnąć, razem z nimi zaczną rosnąć torbiele i w efekcie już na samym końcu może to doprowadzić do dużej wielotorbiowatości nerek i do tego, że nerki będą po prostu niewydolne. Te nerki przestawały, przestały, zaczęły przestawać Ani pracować dopiero w wieku nastolatki, kiedy ona zaczęła wchodzić w okres dojrzewania. To wtedy kreatynina zaczęła rosnąć i te parametry nerkowe faktycznie zaczęły spadać.
Takim apogeum chyba był rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, kiedy to ta kreatynina naprawdę już urosła do takich wartości, które były mocno niepokojące i mogły powodować też zatruwanie organizmu Ani. No i tam poszedł oczywiście mocznik do góry i tak dalej. Więc no wtedy zaczęliśmy rozmawiać, a może wracać do rozmowy dotyczącej przeszczepu, że on będzie potrzebny i będzie potrzebny w przeciągu kilku najbliższych miesięcy bądź lat. Na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku trafiłyśmy do Centrum Zdrowia Dziecka. Tam z kolei czekał na nas kolejny nasz anioł, doktor Rubik. I on zrobił nam kwalifikację, czy w ogóle mamy zgodność, ja i Ania. Okazało się, że ta zgodność jest na naprawdę wysokim poziomie. Doczekałam się telefonu na końcu kwietnia od doktora Rubika, który to doktor powiedział, że zwolniło się miejsce i możemy zrobić przeszczep rodzinny dwunastego, trzynastego maja. I zapytał, co ja na to. Ja mówię, no, no tak, no, <laughs> no tak, chcemy to zrobić. I z jednej strony była to taka ek-, duża ekscytacja, z drugiej y, duży znak zapytania, trochę strach, ale podeszłyśmy do tego, myślę, bardzo, bardzo zadaniowo. Musimy to zrobić i tyle. No w tym mocno nas y, wsparła no, no, no rodzina, to najbliższa. E, mój mąż, który razem z nami pojechał do Warszawy, był z Anią, kiedy ja pojechałam na Banacha, żeby mi tą nerkę wyciągnęli i przywieźli do, do Centrum Zdrowia Dziecka. To był chyba taki najtrudniejszy dla mnie moment, kiedy musiałam pierwszy raz po siedemnastu latach ją zostawić i pojechać sama i być sama w tym szpitalu. Co prawda tylko przez jedną noc, ale, no, ale być tam. Myślę, że to, że Ania jest osobą niepełnosprawną intelektualnie, troszeczkę nam pomogło, bo ona nie do końca miała świadomość tego, co przez cały czas się z nią dzieje. I ja na początku, jak ona się urodziła, zaczęłam się zastanawiać, jak ja się, co ja muszę zrobić i jak do tego podejść, bo wiecie, byliśmy w Irlandii, urodziło nam się dziecko, chore dziecko. Byliśmy tam sami, mieliśmy jakichś znajomych, ale to nie byli jacyś tacy bliscy znajomi. I nagle informacja, i to jeszcze w rocznicę naszego ślubu, że no, dziecko, które się urodzi, będzie chore. A jak się urodziła i pojechaliśmy do Dublina, do takiego Centrum Zdrowia Dziecka i rozmawiałam z panią genetyk, która oczywiście tam chciała to wszystko zdiagnozować i powiedzieć, co to za choroba, A ja ją trzymałam na ręce, to pani genetyk do mnie przyszła i powiedziała, no wiesz co, no musisz być silna, bo przypadki takie jak Ania dożywają trzeciego roku życia. Więc nie było łatwo. I cały czas się zastanawiałam, jak ja mam ten czas przeżyć razem z nią, razem z moim mężem. I jak wróciliśmy do Polski, to myślę, że wtedy y, zaczęłam się otwierać i akceptować to, co się w zasadzie dzieje. Bo zdecydowałam się wysłać Anię do przedszkola integracyjnego, ale dawała sobie tam radę. Okazało się, że to jest bardzo społeczne dziecko, aktywne, otwarte, uśmiechnięte, które oczywiście, że broi, ale ma coś do zaoferowania swoim rówieśnikom i ma bardzo ciętą ripostę. <laughs> Chyba po mnie. <laughs> Zaczęłam to akceptować. Ania zaczęła chodzić na takie terapie związane z wczesnym wspomaganiem rozwoju, więc miała spotkania z psychologiem, pedagogiem, laryngologiem. I wszyscy ci, wszystkie te osoby, które Ania spotykała na swojej drodze po zajęciach za nią, mówiły do mnie: pani musi mocno uważać, bo to jest straszny manipulator. Ona więcej rozumie, niż nam się wszystkim wydaje. I faktycznie tak, jak otworzyłam oczy, to, to, to dopiero zobaczyłam. I w momencie, kiedy ona poszła, myślę, do szkoły, też do cudownego miejsca, w którym, w którym do tej pory jest, to znowu te anioły, bo myślę, że one nas otaczają od początku, kiedy, kiedy Ania się urodziła, uświadomiły mi i pozwoliły mi zaakceptować to, z kim żyję, dla kogo żyję i po co żyję. Ania dzięki tej szkole mocno rozwinęła się zarówno intelektualnie, dzięki swojej wychowawczyni, która ją okiełznała, pani Justynce, ale rozwinęła się też bardzo dzięki pani trenerce. Jak pani trenerka ma na imię?
Olo.
Pani Alutce, tak nazywa ją Ania, która zobaczyła w niej potencjał taki ruchowy. Ania na początku pojechała na zawody lekkoatletyczne, skakała w dal, biegała, rzucała piłeczką palantową, tak? Później były zawody pływackie. Na początku pływała z, z makaronem, a później, jak już zaczęłyśmy chodzić na dodatkowe lekcje, też właśnie przygotowawcze z olimpiad specjalnych, Ania zaczęła pływać bez sprzętu.
Makaronem.
I na olimpiadach zajmowała no, zawsze miejsca na pudle. To były, dostawała naprawdę fajne, fajne, grube, ciężkie medale, które są dla niej bardzo ważne, które wiszą na jej ścianie i tych medali jest no, lekko sto.